Dzień dobry, dzień dobry kochani moi. Dzisiaj Was zapraszam do czytania pod tytułem uwaga, i teraz najgorsze instynkta. Uwaga, jak ukaraliście tę osobę? A, hello. Spójrzmy, spójrzmy. Kto rezonuje, ten rezonuje. Kto nie rezonuje, ten nie rezonuje. To czytanie jest skąd? Ano stąd, że wielokrotnie są takie czytania, czy karma dopadnie, czy karma coś zrobi, czy to, czy tamto. My zapominamy, że nie raz, nie dwa, to my jesteśmy karmą. Hello! W związku z powyższym zapytajmy, jak? Jak, kochane moje, ukaraliście tę osobę? Okej. Hello. Sprawdźmy to. Proszę bardzo. Mamy samo wypadło. Ulala. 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 Pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz. Wy zmusiliście te osoby do pewnego rodzaju pobudki. A dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, przestaliście tę osobę doładowywać swoją energią. Ta bateryjka jest teraz pusta. Druga rzecz, to może być kobieta, mężczyzna. Możecie pytać dowolnie, czy to jest wasz dawny ukochany, dawna ukochana, czy jest to jakaś osoba z pracy, czy jest to osoba, z którą być może się przyjaźniliście, tak? A już, prawda, jest nieco gorzej. Więc pierwsza rzecz to jest odcięcie od energii. Ta osoba jest już odcięta od waszej energii. Druga rzecz, która tutaj jest, zablokowaliście tej osobie możliwość wyboru. I teraz wszystkie takie związki z tak zwanymi dzikami niezdecydowanymi, wiecie, bo to takie dziki są, co oni tam potrafią, co ewentualnie srać w lesie. Więc to wszystko takie, co to nie wiem, co ja chcę, a może ty, a może ona, a może ty, a może on. I jakieś takie dziwne, wiecie, to wszystko takie dziki. I te dziki straciły możliwość wyboru. I to jest wake up call. O matko. Żeby się obudzić, a pod spodem mamy totalną kupę. Czyli wy pokazaliście tej osobie, No niestety, to co dajesz zbyt pikne nie jest, nie? Czas się obudzić. Obudziliście tę osobę. Lecimy dalej, patrzymy, patrzymy, patrzymy. Czymś ją ukarali. Tutaj wszyscy byli mężowie dziewczyny, tu wszyscy byli mężowie, były żony, chłopaki, wiecie. Byli partnerzy, partnerki. No, tu jest takie, wiecie. Przegląd, nie? To jest przegląd dań, przegląd karty z poprzedniego tygodnia, nie? Albo i miesiąca, albo i roku. Ale wiadomo, ten 2025, no to jak mówiłam, nie? Jakby mi ktoś powiedział, słuchaj, albo przeżyjesz 2025 jeszcze raz, albo będziesz musiała walczyć w klatce z tygrysem. To bym powiedziała, dawaj mi tego tygrysa, nie? Okej, no i co teraz? I co teraz? Ja Wam już to mówiłam. Ten 2025 to był taki jakiś pośmigany rok. Jak odnosiliście jakieś niebywałe sukcesy, poprawę statusu materialnego, jak Wam było fantastycznie i cudownie, to piszcie to w komentarzach i piszcie, spod jakiego znaku zodiaku jesteście, bo aż chciałabym wiedzieć, kto to był taki wysukcesowany w zeszłym roku. Ja nie. No dobrze, i teraz jadymy. Co tutaj się będzie działo? Co się tutaj będzie działo? Musimy popatrzeć. Determinacja, motywacja, chęć osiągnięcia czegoś u tej osoby, to wszystko okazało się iluzoryczne. To wszystko, a dajcie spokój, to jest takie wodą popiół. Naprawdę. To jest wodą popiół, nie? Powiem tak, miało być jak nigdy, a jest jak zawsze. I ta osoba cały czas się łudzi, że nie, jej jeszcze się coś dobrego trafi, jeszcze ta osoba dostanie, jeszcze się zjawi ktoś, kto da, kto obroni, ochroni, uchroni, wspomoże. Oj, nie daj Boże, żeby nie czasem. To są iluzje. To są iluzje, ale te iluzje pozwalają tej osobie trwać w miarę takim dobrym stanie psychicznym, żeby emocjonalnym, żeby nie obejrzeć rzeczywistości przypadkiem takiej, jaka ona istotnie i faktycznie jest.
No bo trzeba by było dostać deprechy, nie? Więc to jest tak, nadzieja umiera ostatnia i faktycznie, zobaczcie, tutaj jest Królowa Mieczy, jest piątka denarów, to jest to. Ta osoba w jakiś sposób jest odcięta od swoich zasobów, od możliwości zarobkowania, być może, prawda, dojadą tą osobę podatki. Wiadomo, jak to jest, nie? My się tak bardzo od Stanów Zjednoczonych nie różnimy. Ja uważam, że na każdej szerokości geograficznej to powiedzenie się sprawdza. Jedyne, co jest w życiu pewne, to śmierć i podatki, nie? Więc być może to jest ta kwestia, być może jakieś długi. Nie wiem, dlaczego mi się to kojarzy z debetem. Brak możliwości spłacenia kolejnej raty kredytowej, podwyższenie raty kredytowej, podwyższenie prowizji kredytowej. Nie wiem, o co chodzi, bo słuchajcie, ja należę do tych szczęśliwców, tu nie mam absolutnie żadnego kredytu, więc się słabo orientuję, nie ukrywam, ale kojarzy mi się to z debetem, z czymś, czego nie masz. I jednocześnie z tym, czego nie masz, problemy. Czyli może jakieś zobowiązania finansowe, może to nie jest kredyt, tak? Może ktoś liczył, nie wiem, bo teraz też będą te rozliczenia, jakieś pity, coś, że dużo dostanie jakiegoś zwrotu z podatku czy coś, a okazuje się, że nie. To będzie pocięte, obcięte. Z czym jeszcze ja mam skojarzenia? Z kontrolą skarbową. Bo tu jest pieniądz, tu jest kobieta urzędniczka. To może być następna rzecz. Więc no, tak to mniej więcej wygląda. Więc takie rzeczy się wydarzyły na skutek waszego kurwienia pod nosem na tę osobę, tak? Albo się dopiero wydarzą. Ale to jest, że tak powiem, rychło, nie? Ja bym tutaj uplasowała to pierwszy kwartał, no może do końca kwietnia. Nie dalej, na pewno te karty nie idą dalej, bo to są za słabe karty. Nie ma dużych figur, żeby mi mówiły więcej. To są małe arkana. No może ja się źle wyraziłam, że słabe karty, ale krótkie karty, o tak w ten sposób powiem. Czyli takie najbliższe 4 miesiące, nie? Oj, bida, bida, oj, bida, bida, oj. Ktoś może coś kradł, ktoś może gdzieś czegoś nie płacił i narosły jakieś odsetki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ja widzę to załamanko, nie? Także nie wiem, co tam robiliście, czy wudu wudu i laleczki żeście szyli i pyk szpileczka, i pyk szpileczka. Nie mam pojęcia, o co tam chodzi.
A ta osoba nie jest do końca uczciwa. Hello. Nie jest do końca uczciwa ta osoba wasza. No, mogła coś nakraść, mogła podjąć jakieś, nakraść cudzysłów, of course, mogła podjąć jakieś zobowiązania, z których się nie wywiązała. Może mieć długi, długi w urzędach, długi u osób prywatnych, ale też <coughs> przepraszam, przy osobowościach prawnych, czyli jakieś firmy, może firmy windykacyjne, to tutaj kasy niet, kasy niet. No, to żeście tam dobrze polecieli, co? Nie wiem, czy to wasza była przyjaciółka, przyjaciel miłości, ale tutaj cieniutko, falsetem, falsetem. Farinelli ostatni kastrat, dobrze. Mhm. To wysoko wyciąga, nie? Naprawdę ja oglądałam taki film i to chyba było nazwisko Farinelli, ostatni kastrat. I to było o śpiewaku operowym, nie? I tam było właśnie coś o kastracji. I wtedy niebywale te dźwięki były wysokie u mężczyzny. Okej. Czemu ja o tym mówię? Karty mówią, że wy... Okej. Czemu ja o tym mówię? Karty mi odpowiedziały już na wszystko trzema arkanami wielkimi. Ale zobaczcie, tylko powiedziałam, upomniałam się, że są karty krótkie, bo są karty z małych arkanów i automatycznie trzy duże arkana. Dlaczego ja powiedziałam o tym Farinellim ostatni kastrat? Ano dlatego, że ta osoba wasza, to ona, co prawda, ona bądź on, tak, męcizna albo żeńszczyna, no w każdym razie, ego tu jest zajebiste, nie? O, wysokie, o, bardzo wysokie. Ja ostatnio oglądałam Kuala Lumpur i tam, jak oni tam budują, wiecie, te wybudowali, przepraszam, wysokie, przepiękne, zresztą w nocy fantastycznie oświetlone budynki, to nasza Warszawa to jest jak Vegas bez prądu przy tym. I architektonicznie naprawdę też tam co drugi mi się podobał, więc jeden to miał tak miękkie żeńskie linie, że ja po prostu oszalałam. I ego waszej osoby to jest właśnie coś takiego. Nie? To jest to ostatnie piętro w Dubaju, kuźwa. To jest po prostu, wiecie, no ewentualnie panowie księżniczka z wieży ciśnień, ale tak jak czy inaczej, ego jest tu tak wysokie, że jak spadnie z tego ego, uwierzcie mi, nie będzie co zbierać, a trzeba będzie troszeczkę zsiąść z konia. I to jest ten Farinelli ostatni kastrat, bo tutaj jest bardzo dużo pewności siebie. To może być kobieta. Kobieta mocno w męskiej energii, która w dodatku chce wszystkimi rządzić, nie? I to są te potem dziewczyny, które Do 30, kiedy jest ten pik u kobiety atrakcyjności, wszyscy się oglądają i wszyscy chcą się spotykać i być, i żyć, i zakładać rodziny i tak dalej, to te kobiety są księżniczki bardzo wybredne. One po prostu, ja nie mówię, że wszystkie kobiety takie są, żeby była jasność, tak? Mówię o pewnym typie, o pewnym procencie kobiet. I nie mówię, że to jest jakiś procent wielki, ale to są te kobiety, które bardzo często, bądź ci mężczyźni, takie osoby, które bardzo często w tym piku takiej swojej atrakcyjności, to rozstawiają adoratorów, adoratorki po kątach. Naprawdę. Łamią serca, nie biorą jeńców i mają wszystko gdzieś, nie? No i potem kończy się to tym, że w wieku 39 lat siedzi Janeta z kotami. Okej. Ale to mówię o pewnym procencie kobiet, bo jest też taki procent kobiet, któremu bym powiedziała, czego ty się boisz, czego ty się boisz, że co, że zostaniesz z kotem? Bo to są kobiety na przykład po przemocowych związkach, nie? Które powychodziły z przemocowych związków i z kolei do tej grupy kobiet bym powiedziała, czego ty się boisz, że zostaniesz z kotem? Ty się bój, żeby do twojego życia nie przyszedł facet, który ci je zmarnuje, tak? Więc wiecie, to wszystko jest w zależności od danej konkretnej sytuacji, tak? Nie możemy po prostu mieć takiego uniwersalny szablon, jep, do wszystkich pasuje. No nie, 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 nie do wszystkich pasuje, nie? No i to są takie właśnie osoby, które mają bardzo wysokie ego i potem kończą takie Janety i Janusze, przez nikogo niechciane. No tam przy 50 to już jest towar troszeczkę, prawda, przechodzony. No nie jest to najświeższa rzodkiewka, krótko mówiąc. Więc to jest raczej taki typ osobowości, bez względu na to, jaką płeć typujecie, tak? Jaką osobę typujecie, też to nie musi być osoba, z którą byliście w związku, ale generalnie osoba, która ona powinna mieć taką koszulkę. Power. Ja mam władzę, nie? Wiecie, o co chodzi. To jest mniej więcej taka osoba. No i taka sodóweczka. Sodóweczka mocna, sodóweczka wszystko mi się należy. Sodóweczka, no ja to powinienem mieć kobietę, która ma hotel we Włoszech, najlepiej na klifie, prawda? Tutaj pani za 5 lat to ja będę leżeć w willi mojego męża w Grecji przy basenie.
<laughs> Naprawdę? Ja myślę, że za 5 lat to będziesz kurwa ganiać po rynku z siatami i patrzeć, co jest tańsze, pietruszka czy marchewka. Ale dobra, nieważne. W każdym razie karma się o to ego upomniała na skutek waszych działań. Takeście ukarali, że żeście tą karmę wezwali. A karma ta dobra nie jest. To mówię od razu. Why? Oh why? Bo tutaj sam diabeł ma czapaluszki w tym biznesie. Tutaj sam diabeł przyszedł, więc ten diabeł sugeruje to, że pewne rzeczy w życiu tej osoby zadziały się niepostrzeżenie, podstępnie, sposobem, wiecie, jak to tędy, owędy w koło komendy jak wąż, szy, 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 nikt nie widzi, nikt nie słyszy, tak? Wiecie, ruchy węża, tu, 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 tu i nagle cyk i jest na drzewie i haps ptaszka. No i właśnie ten wasz ptaszek został chapnięty. Zupełnie, zupełnie niespodziewanie. Możecie o tym nawet nie wiedzieć, albo zaraz będzie chapnięty. Wy możecie o tym nie wiedzieć. Jest to w pewien sposób ukrywane. Ta osoba ma interes, dosłownie przy diable, interes w tym, żeby ukryć to nie tylko przed wami, też przed otoczeniem, ale również przed wami. Weźcie, zróbcie research, zróbcie małe śledztwo, dochodzenie, tak gdzieś właśnie w okolicach kwietnia, bo wy się możecie czegoś dowiedzieć, co wy jeszcze nie wiecie, albo coś się jeszcze nie wydarzyło. Jest coś, o czym nie będziecie wiedzieć albo nie wiecie u tej osoby. Naprawdę, poważnie wam mówię. Bo to będzie w jakiś sposób ukrywane. A ukrywane będzie to, że ta osoba odbiera karmę za bardzo wysokie ego. No. Za takie przywary jak chciwość. No diabeł, no co diabeł, no materializm. <clears throat> Co jeszcze? Rozpasanie. Takie seksualne. Co jeszcze? Wszelkiego rodzaju manipulacje i kłamstwa. To tutaj będzie pięknie. Paradoksalnie u 7% tych osób, bo teraz mam informację, będzie to oddane ze strony rodziny. Czyli tak jak ja zobaczyłam jakieś zaburzenia finansowe, albo rodzina cofnie swoją pomoc finansową, na przykład mama powie dość, jak urzędniczka skarbowa, nie będę cię więcej dotować. Kochany, ty masz 52 lata, nie? To już by było czas, wiesz, samemu stanąć na nogi. To raz. Dwa.
A na przykład kwestia spadku. Ktoś może, chociaż ja tu nie mam karty śmierci, ale ktoś mógł liczyć na spadek albo na przepisanie czegoś, albo na uzyskanie czegoś od rodziny, od matki, może być ojciec, może być rodzeństwo i tak dalej, a tu się okaże, że hadupa i kamieni kupa, nie będzie. Także, ale to wszystko w karnawale, słuchajcie, i wszystko się dzieje w cudownym karnawale, także no. I to by pasowało też tutaj do tego diabła, który czuwa nad wykonaniem tej całej karmy, więc ta osoba nie weszła w to w sposób oczywisty, tylko to jakby została zassana, wciągnięta, hoovering, odkurzacz, rozumiecie, o co chodzi? Albo tralalala, tralalala, tanecznym krokiem, prawda? Czerwona róża, biało pachnie bez, coś tam na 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 i maszerujemy i bum bum bum. I nagle jebut, bo diabeł tak wciąga, on nie pokazuje od razu. On stwarza sytuacje takie kuszące, takie jakby bardzo atrakcyjne de facto. No w końcu się, no nareszcie los się do mnie uśmiechnął, nie? Mhm, tak się uśmiechnął. Albo zróbmy to i tamto, to będzie taki fajny, szybki zysk. A tu się okazuje, że fajne, szybkie konsekwencje, nie? Czegokolwiek. Więc to jest ta kwestia, która się tutaj dzieje, która się tutaj z pewnością wydarzy, albo wydarza już w życiu tej osoby, aczkolwiek ja powiem Wam, jak ja czuję te karty. Albo jest to coś świeżego, co się dopiero niedawno wydarzyło, na przykład na koniec roku 2025. Albo się właśnie wydarza, albo się dopiero wydarzy. To jest coś świeżego. Ja tutaj mówię, ja tutaj czuję świeżość totalną, nie? Prawda, prawdę mówię. Prawdę mówię, o, tak teraz wygląda wasza osoba. Albo będzie za chwilkę wyglądać. Ale to będzie ukrywane, to nie znaczy, że wy dotrzecie do tej informacji szybko. No jeżeli chodzi o wszelkie współpracę, to tutaj takie lecą czułe słówka, że jeżeli chodzi o współpracę, to tutaj trzeba liczyć na samego siebie i to może za pół roku się coś ciekawego wydarzy. Pewne cykle się zamykają. Zamykają się na rozczarowaniu, też się nie oszukujmy, tak? Czyli nie są to łatwe zamknięcia, no ale to jest karma, tak? Karmę trzeba spłacić. Jeżeli okradało się kogoś wiele razy, to prawdopodobnie może przyjść taka karma, która umożliwi okradzenie nas. Jeżeli my byliśmy nieuczciwi, to prawdopodobnie przyjdzie taka karma, która umożliwi, tak, okradanie nas. No i to jest, wiadomo, niefajne i to wymaga uzdrowienia. Także bez względu, jakie robiliście łubu-dubu voodoo, łubu-dubu voodoo, albo czary magię, albo po prostu, wiecie jak to w Polsce, nie? Pokurwiło się pod nosem w kierunku tej osoby, no to oto są efekty. Mówisz i masz. Normalnie. Tak przy czwartku. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Pa! Buzia!